najlepsze, co udało mi się po prostu teraz znaleźć. Ja jak najbardziej polecam, jeżeli chodzi o, o takie obrazki. Jak Oskarek ci się pokaże. Pięknie, ślicznie. Widzicie? On sobie tutaj w skupieniu pięknie układa. Pięknie, ślicznie, Oskarek. No, układaj, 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 układaj. No, pięknie, Oskarek. Tutaj ci wypadło. No, czasami bierze moją rękę, słuchajcie, i i o, po, czekaj, pomogę ci tutaj. O, sam tu dołącz, popatrz. Pięknie, ślicznie, Oskarek. I, i potrzebuje pomocy, tak? Mhm. No ładnie, Oskarek, ślicznie. No, szukaj, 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 szukaj. No. No. Więc słuchajcie, tu akurat Wam um, w następnym odcinku nagram tylko i wyłącznie będzie odcinek e, o tych puzelkach, o tych obrazkach, e, plusy i minusy, tak? E, więc y, osoby zainteresowane zapraszam. E, myślę, że e, jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię, ale e, na pewno wyszukacie e, jeden, jeden właśnie z filmików będzie na temat właśnie takich obrazków, e, więc, więc zapraszam, tak? Gdzie to, Oskarku? Gdzie to? Popatrz, gdzie jest Pluto? Tu jest Pluto. Wo, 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 wo. Jak robi piesek, Oskarek? Wo, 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 wo. Oskarek? Wo, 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 wo. Dogi. Hmm? Więc dzisiejsza praca to będzie właśnie praca z puzzlem, tak? Gdzie to Oskarek da? No, gdzie to Oskarek da? A może tu? Oskarek tutaj? Spróbuj tu podać. No. No i co mama podpowiedziała, co? No. Brawo! Ładnie, ślicznie, Oskarek. No, szukaj, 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 Oskarek. No, szukaj, szukaj. No i co dalej? Hmm? Może tak? No, a może tutaj? No nie tak, pokażę. Tak? No. No tu podpowiedziałam. Brawo, ślicznie, Oskarek. Pięknie. High five. Good job, Oskarek. Pięknie. Podpowiedziałam, bo tak w jednym momencie, no, uszko, część uszka pasowało, tak? No ale trzeba było właśnie dać do drugiego uszka, tak?
Pięknie, Oskarek. See? Ślicznie. Well done, Oskar. No, gdzie teraz, Oskarek? No, jak widać, dobrze. Dobrze mu idzie, skupiony, pięknie. No, chwilami się złości. Tak? Może się dziecko złościć, denerwować, tak? No, że na przykład coś może nie wychodzić, coś nie pasować, tak? Mm. No i gdzie? Nie tutaj, tutaj. No spróbuj gdzieś tu. No, a tutaj? O, tutaj jest. Well done, Oskar. No gdzie to będzie? No. Pięknie. See? No, odwróć, Oskarek. Odwracamy. Nie tak? Mm. Yes. Well done, Oskar. No i last one. No, odwracaj, odwracaj. Yes. Brawo. Brawo, Oskarek. Ślicznie. Pięknie. You see? Same. Oskar. Same. Same. See? Pięknie. Słuchajcie, no to co? No to my kończymy, tak? My kończymy i do następnego wideo. Say papa! Oskar? Papa? Oskar? Oskar? No dobra, no to my jeszcze sobie schowamy, tak? No, my tu sobie jeszcze schowamy, tak? Proszę. My sobie tutaj damy, tak? Tutaj daj. Tutaj, tak. Przerzucamy. Wszystko pięknie. I zamykamy. Say papa, Oskarek. Oskarek, papa.
Bye bye.
Papa, ślicznie. No to dobrze. No to papa.